Kiedyś byłem jej większym entuzjastą, dostrzegałem korzyści z tego płynące, natomiast teraz widzę też bardzo wyraźnie problemy z tego płynące, więc tu zmodyfikowałem swój pogląd. Dostrzegłem wyraźniej problemy wynikające z uprzywilejowania wielkich międzynarodowych korporacji chociażby, więc tak, zmieniam swoje poglądy pod wpływem danych na przykład.
Mhm. A jest jakiś z twoich poglądów, przy którym mógłbyś się zastanowić, czy na pewno masz rację?
To wielu, znaczy są sprawy niedyskutowalne, natomiast jest wiele spraw dyskutowalnych, takich, no, sprawa na przykład wolności czy też własności, tak?
Mhm.
Chodzi o to, żeby moja wolność nie naruszała czyjejś wolności, a natomiast żebym w ramach swojej wolności mógł robić co chcę.
Mhm.
No i teraz pytanie, kiedy już naruszam, a kiedy nie. I to jest świetny, aktualny przykład. Rafał Zaorski ma taki apartament na szczycie Złotej 44, nie?
Mhm. Tak.
I sobie wymyślił, że go sprzeda 20 tysiącom ludzi po kawałku. I teraz pytanie, czy on nie nadużywa swojego prawa własności, czy być może nadużywa, bo gdybym był sąsiadem Rafała Zaorskiego, to prawdopodobnie nie byłbym teraz bardzo szczęśliwym człowiekiem.
No nie, ja jesteś za pozwoleniem na broń <laughs> i myślę, że mógłbyś zrobić sobie takie pozwolenie, bo niestety to, co on robi, jest dość mocno, jest dużym nadużyciem, co by nie gadać.
No właśnie, ale on korzysta, ma swoje mieszkanie, ma prawo własności do tego mieszkania, tak, i chce je podzielić na 20 tysięcy i komuś sprzedać.
Mhm.
Gdybyśmy stali na stanowisku, że własność jest święta i nic z nią nie można zrobić, no to w zasadzie nie można byłoby z tym nic zrobić. Natomiast chyba czujemy, że nadużywa trochę tego prawa i że ludzie dookoła niego trochę na tym tracą, a być może nie powinni.
Mhm.
Więc widzimy, że są sytuacje, w których tą wolność czy własność warto ograniczyć, natomiast zawsze jest pytanie, gdzie? Jest taka ta szara strefa.
Mhm.
No i tutaj bardzo często się ten przesuwa te swoje stanowisko w różnych sprawach pod wpływem chociażby takich wydarzeń.
Mhm.